Pomóż. Dasz mi tą snajpę?
Dobra, ma tylko trzy naboje.
Ja mam więcej.
Ale legendarna. Słyszysz?
Tak.
Cześć. Dobra.
Dobra, dzięki.
Chodź, wyjdziemy Luxem.
Ty! Tam góra!
Góra!
No ja sobie nie dam rady, no.
A. To jest ten podrabiacz!
Nie mam nic.
Zostaw Luxena.
Ty, chyba że... No kurde!
Nie.
Jezu! Widzowie, mam już tego dosyć, że my cały czas na, na miejscu tym przegrywamy. Wtedy, które zajęliśmy?
Dwudzieste ósme.
No to też słabe. Teraz o cztery więcej. Nie, jakie dwudzieste ósme?
Dwudzieste ósme.
Drugie!
Przed chwilą, ale powiedziałeś, że wtedy, kiedy?
No teraz, przed chwilą.
Wczoraj.
Drugie zajęliśmy. Jeszcze jedno. Trzeba polecić w miejsce, gdzie będzie więcej naboi.
Zabiję go.
Ziomek, co go nie trafia, go zabija. Co tych snajp legendarnych tyle było?
Hmm.
Ostatni meczyk i kończymy to. Ostatni meczyk i kończymy.
Nagrywam jeszcze?
Później wieczorem może nagramy, bo trzeba to zmontować jeszcze ten film, no nie? To trochę potrwa.
Jak wyjdziemy na top dziesięć, to gram jeszcze jedną?
Nie, już nie. Dawaj tego bananka.
On tyle ich zabił, tych ludków.
No bo ja nie miałem naboi tyle, żeby to zabijać ich. Pam, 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 pam. Te, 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 te.
Ziomek co tu skacze.
Luxen, ja na chwilę wyjdę.
Dobra, wyjdź.
Szybko, gdzie lecimy, Luxen?
Lecimy. Lecimy tutaj w kamie- na kamienne kino.
Okej.
Widzowie, proszę, napiszcie w komentarzu, jeśli wam się nasze odcinki podobają. I oczywiście zostawcie lajka do góry. Wtedy mi się humor, humor poprawi. Zostawiajcie obserwacje i lajka do góry, wtedy mnie to motywuje do więcej filmów. Do nagrywania. Wczoraj nagrałem jeden długi, ale mi się uciął w połowie, a więc macie na, na tym, macie, pod, macie tytuł, macie podpisany, że pierwsza, druga część, no nie?
Ej, Luxen! Ej, Luxen, mam prezent.
Okej.
To tu, du, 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 du. To nie to!
Du, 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 du.
Tu, to, to. To szybkie.
Ten szybki karabin, tak?
O! Mam te paproci.
A, paproci, okej. Paproci jest, to wszystko jest.
Ej, po co ja zaznaczyłem to?
Ile tu typów poleciało? Ty żyjesz?
Żyję, żyję. Banana zrobiłem.
Okej.
Ulacie! Gdzie ten banan? Ej, to jaki banan? Ej, Luxen, widzieliście takiego banana?
Banana?
Bo go zabiłem i on chodził na czworaka.
Nie.
Muszę gdzieś uciec. Bo nie zdążyłem go dobić. O, mam tą beczkę dużą.
Okej, fajnie. Dobra, ziomka strzelam. Dwa razy po dwadzieścia jeden wyrwał.
Ej, to gra zwykły ten ludek. Ten początkowy ta dziewczyna jeszcze gra ten chłopak z tego karnetu bojowego.
O, widzisz?
Ja nie wiem, jak on jest.
Dobra, dostali. Uciekli.
Uciekaj, uciekaj.
Uciekać, uciekać. Raz, dwa.
Wow!
Skąd, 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 skąd? A, ty tam siedzisz, dobra.
Beczka.
Ej, zioma nie trafił nawet razu.
Rzucam sobie paproci.
No ja tak sobie zrobię.
Ej!
Łap granaty. Czekaj, bo my tu obijają! Kurde!
Weź mnie na plecy i uciekaj stąd, do tego domu! jedenaście H P. jedenaście, siedem. Gdzie ty ze mną idziesz? Miałeś jeden H P tylko?
Ja?
No.
Nie. Uciekam z tego miejsca i idę do innego wana.
Słabo mi się gra dzisiaj, nie wiem. Wiecie, widzowie, dlaczego mi tak słabo dzisiaj idzie? Bo coś czuję, że połowa widzów, która nas obejrzała, nie zostawiła łapki w górę. I subika.
No ja, no ja Luxen też tak pomału czuję.
Idzie nam dlatego słabo, bo wczoraj nagrywaliśmy swój pierwszy odcinek, a dzisiaj nam idzie słabo, bo jakiś widz albo widzka nie zostawili lajka co do góry.
Widzę Luxen na najbliższy bus. A ja wrzuciłem twoją kartę resetów, czy nie?
Tam wczoraj też było. Wziąłeś.
Bo oni mnie zabili się na plecach i dostałem kartę resetu.
Daj jakąś broń od siebie, bo znowu mam lodówki.
Mam bardzo słabe, ale nie mam bardzo słabych.
O, tu jest skrzynia, to zostaw mi ją.
I tam też jest druga.
To ja sobie wezmę te dwie, okej?
No. Ej, mam tylko sześćdziesiąt dziewięć H P. Bo tak się uleczyłem tak prosto. <laughs> Dobra, masz tu dwie skrzynie. Pójdziemy do tego domku.
Czekaj, bo trzeba najpierw tutaj zlecieć.
Pójdziemy do tego domku niebiesko.
Okej, jest pompa.
Ja mam. Masz apteczkę?
Mam.
To daj, proszę. Dzięki. Potrzebuję. A ty chyba nie.
Dobra.
Rzucaj nam. Albo nie, mi nie. Mi nie jeszcze nie. Mi się H P załaduje, ja sam leczę. Się.
Już wiem, jak to się nazywa. Fontanna obfitości to się nazywa. To, co się rzuca.
A. No ja nazywam to na kloczy.
Dobra. To ty to rozwaliłeś?
Chodź do tego domu. Aha. Chodź do tego domu niebiesko. O ja cię. Zwierzyna.
Gdzie?
Dzik.
E, tam dzika to sobie zostaw.
Chciałem go zabić. Zabiłem. Jest mi bardzo słabo. Nie słabo, tylko jest mi za...
No słabo, bo ktoś nie zostawił łapki w górę.
No.
Ja sobie wezmę te trzy skrzynie, dobra? Weź daj.
Dobra.
Dzięki.
Nie wiem.
Dobra, w sumie ja już mam w miarę git itemy, to ty możesz już sobie tamtą wziąć.
Mi by bardziej szło lepiej, ale ktoś nie zostawił serdu y, y, tego.
Serduszko to na TikToku. <laughs>
No.
Ktoś nie zostawił lajkacza i dlatego słabo idzie.
Lajka. Ej, Luxen, dam ci jedną broń.
Co? Ja mam całe kół wypełnione.
Ale patrz, chcesz tak, albo nie, bo ty ją masz. Chciałem ci dać tą.
A, M K. M siedem.
No. Hmm. I ktoś mi też nie dał.
W sumie na środek strefy trzeba iść.
Mi też ktoś nie dał u mnie na kanale Gabryś Super Zins.
Też ci ktoś nie dał?
No już mi ba...
O, to widzowie nieładnie tak, proszę dawać raz, dwa, trzy.
Czekaj, Luxen. Dam ci jednego.
Nie, nie chcę.
Dam ci.
Ja idę po tego tira naszego.
Po co go rozwalasz?
Bo chcę sobie mieć te nogi.
Po co? Zaraz już mam mieszany Luxen.
Ja tam do mojego pistoletu.
Dzik! Dzik jest zły, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre, ostre kły.
Ostre kły.
Kto zobaczy w lesie dzika, niech na drzewo się podniesie.
No chodź tu. W którą stronę do strefy?
Do strefy w stronę tamtą.
Dobra.
A środek strefy... <laughs> Środek strefy no to, to jest tak z boku, to jasno.
Okej.
Gdzie banana podejść, zabij tego banana. Go pozdrawiamy. Ej, idziemy do sejfu, albo nie, bo zawsze tam padasz, Luxen.
Dobra, możemy zobaczyć.
Dobra, ale trzeba tak uważać.
Ale jak zginiemy, to będzie twoja wina.
Dobra. Stop! Nie, on jest dobry. Zabijemy go.
Czy ja go zabiję dla broni?
Weź sobie tą broń. Ja mam tylko trzy bronie, wiesz?
Ktoś tutaj chodzi. Już wiem.
Uciekamy. Uciekaj. O, to płyta tej małpy.
No. Fajnie idzie, bo jest z nurtem.
Czemu była muzyka jakby była, jakby byli U R? Si.
Leży.
U R. Ej, chciałem wziąć ten hak. Chciałem wziąć ten hak.
No ja już wziąłem go.
Okej.
No masz.
Okay. Ale ze słowi serii.
Co ci wyleciało?
Ej, nic takiego się... O, ja cię!
Daj to.
Bierz to. Legendarne.
Ja cię nie mogę. A ty takie, o nie, nic takiego ciekawego. A ja ci nic nie mówiłem, bo widziałem to z tyłu, jak żeś to wyciągnął.
Ale nie... Ale Luxen, no to przypadek to... Ja w ten przypadek, ja zobaczyłem, patrzę na boje, myślałam, że to się tak złotego siedzi. Ja, ja nie wiedziałem, że to legendarne.
No.
Naprawdę. Ja bym poszedł. Ale zobaczyłem w ostatnim momencie.
Co za kruk? To zwykły kruk.
Ej, Lu Luxen, soczek?
Siociek? Nie chcę sioćka. <laughs>
<laughs> Ale dusi soczek.
Nie chcę sioćka. No to chcę, chcę, chcę.
Tak wiem. O nie, ja już piję.
No to się rusz.
To masz, soczek.
Dawaj sioćka. No gdzie tam go rzucasz?
To dla ciebie.
Nieładnie rzucać jedzeniem.
A to nie jedzenie.
Ale picie.
<laughs> Dobra, przestań mi się mówić. Było śmiesznie, ale już. Koniec. Nic ciekawego nie wypadło. Tylko głupia kałamarnica. Czy ośmiornica, nie wiem co to było. Albo kała...
Meduzia.
Meduza.
Meduzia.
Dorsz.
Mam fontannę obfitości.
A, to co ja nazywam paproci.
Tak. Masz.
Ej, ja, te, ja też to mam.
BUM! Poszło. Jak to żeś już mnie odsadził?
Ej, dzik... Ej, wilki się bawią skórą i kura niestety dead. Wejdź wilki?
Nie, to zostaw je. Trzeba je w łeb strzelę.
Bu, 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 I łapę da.
Uważaj, bo idę, idzie drugi. Jak one pływają dobrze.
Człowiek. Miska stoi do wyrzucenia, nie wyniosę.
Ej, dawaj, Luxen, dawaj, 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 dawaj. Luxen, ej.
Co tam?
Czy... Wychodź... Nie chcę wychodzić ze strefy.
A po co masz wychodzić?
Tam jest wyjście. A ja będę cały czas w złą stronę.
Słabo u mnie z nabojami.
A mi też bardzo słabo.
Ja mam tylko czterdzieści dziewięć i trzydzieści dziewięć.
Ej, to jest małe jakieś ciasteczko też. Ja cię, Luxen!
Co?
Ile naboi?
Weź sobie, bo ktoś tam musiał zginąć. Ja mam też, ja mam tutaj.
To ja podzielę. To ja podzielę.
A ja mam tutaj! Tutaj mi też, też ktoś, tutaj też ktoś musiał zdadać nie, niedawno.
Bardzo dużo? O ja cię. Ty, ja, ja jestem w strefie, a ty też nie.
<gasps> Prezent!
Ej, już są normalne prezenty.
Serio?
Widzowie, powiedzcie tak szczerze w komentarzach, który wam się najbardziej podobał rozdział, bo mi rozdział, który się najbardziej podobał, to był drugi.
Ej, Luxen! Widzę ich. Typów. Na tym wulkanie stoją.
Czekaj, bo tu jakiś strzela. Ziemniak. Jeden leży. E, czekaj, bo tu drugi ziemniak.
To ja strzelam!
No to... No nie ty!
Ale ze snajpy?
A, tu jest, obok. Dobra, porobiłem jeden skład.
Chciałam ci, Luxen, pomóc ze snajperki. Ale dobra.
Chodź tutaj szybko.
Ja nie potrzebuję tego. Chciałam ci... Trzy naboje zmarnowałem. Ej, Luxen...
A czemu to nie daje, ta beczka nie daje tego H P?
E? Ej, oszukali nas. Mówię, że sobie... Że sto... Sto...
Może sto H P ma dodawać, a tylko to dodaje.
sto pięćdziesiąt miało dodawać. Ej, Luxen. Tam jest jakaś broń dobra.
Mm, gdzie?
Epicka.
A no tak, bo tam nie wchodź w te, te, te rzeczy, bo ja chcę wziąć sobie.
A. Szybko, Luxen!
Naboje, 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 naboje.
Szybko! Szybko! Szybko, dawaj, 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 bierz, bierz to. Bierz to.
Nie, naboje, z naboje.
Bierz. Bierz tą broń.
Po co? Ja mam niebieską. No dobra. Jak mówisz, to wezmę. I teraz szybko spadamy, bo już strefa leci!
O ja cię.
Nieubłaganym tempem.
Ma skocznie, dobra, cztery aż. Proszę.
Zium! Poszedł.
O! Ledwo. Ej, ktoś na tym wulkanie stał, naprawdę.
Ta dalej jest.
Ale był...
Ty! Kogoś tu słyszę.
Tam był na tym wulkanie...
Patrz! Ziomek! Zabiłem.
Ten aniołek, co kosztował dwa tysiące w sklepie.
O. Jak coś, to ta pizka to jest moja.
Ej, to jest mięso.
Dobra, ja mam apteczkę.
Ty, a...
To legendarne moje.
Dobra.
Jakby co.
Ej, ale ty masz dobre bronie. Spójrz się na moje, mam tylko jedną dobrą.
To masz.
O, taką. Przygarnę, dzięki. Luxen. Spójrz się na moje bronie zaraz, Luxen.
No teraz są git. Co ja robię z tutaj?
Myślałam, że jest skrzynia. Ej, dobra, dawaj. Chodź, uciekamy. To jest taksi. I tir. Kruk. Kruk siedział w tym... Na, tam. Mamy. Szybko do tira.
Ja po niego polecę.
Co to?
A, to jest to szybkie takie epickie. Chcesz to?
Mam to legendarne.
A.
Dawaj, szybko.
A, no tak, bo z tamtego miejsca.
Oj, Luxen, teraz nam coś dobrze pójdzie.
No bo teraz ja mało nie z...
Ej, prezent tam.
Znaczy, ja prawie... Nie, nie, nie idź tam, nie idź tam.
Ej, to są, to są jakieś itemy.
Chodź tutaj.
Tylko śnieżnik. Soczek wypiję.
Chodź tutaj, bo tu masz osiemdziesiąt dziewięć naboi aż.
Soczek wypiję. Do czego?
Ole mnie prawie dupnął.
Walnął cię ktoś?
Prawie. O, jednak walnął. Chodź tam, na tym wulkanie siedzą.
Uciekamy.
No nie na wulkan! Na wulkanie są!
No wiem, ja uciekam.
No tylko osiemdziesiąt H P. osiemdziesiąt osiem.
To miejsce.
No rzeczywiście w ogóle was nie widać.
Apteczka tam jest.
No to są te soki. No po co mnie walisz?
Beczka.
Dawaj tą beczkę.
Lecz się.
Ładuję sobie wszystkie itemy.
Ja sobie też. Dużo, dużo itemów. Ej, jesteśmy ósme miejsce mamy.
W miarę dobre.
Ile zostało drużyn?
Skoro jest osiem, to cztery drużyny zostały.
Nie.
No jak nie?
No nie, no.
No to skoro są cztery...
O siedem.
Skoro są cztery... Dwie osoby w jednej drużynie, to są cztery, cztery drużyny są.
No.
Tak? Moja matematyka mnie nie myli?
No tak.
No tak.
Moim o to mi chodziło. Ale teraz jest siedem.
No tak, no bo dwa, cztery, no bo... No tak, no tak, mam rację.
Strzelasz i?
Prawie dostał ziomek w łeb, no. Za wysoko.
E, to jest strefa. Guli, guli, bam, bam.
Ktoś tu lata łapami.
Tu jest!
A lazy typ.
Ale mam mało H P. Psikasz.
No to masz tutaj psikać.
Nie ma żadnej ochrony do jego...
Nie miał żadnej ochrony, nie miał nic.
Chodź, uciekamy. Albo ty prowadź. Dobra. Ej, wiesz... Ej!
Niestety, ale trzeba iść tam.
Ile zostało?
Czekaj, czekaj, patrz, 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 jak się tam klepią.
Korona tam jest. Zostały dwie drużyny.
Tylko my. Jakie dwie? No ja i oni. My i oni.
No nie wiem, że dwie drużyny.
Ej, prezent chyba spada.
Chodź tam do nich szybko!
Tirem? Koronę?
Nie, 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 nie koronę. Bo tam oni mają zioma zabitego, no nie?
Tego zioma.
No zioma im zabiłem jednego. Koronę łap, koronę, chodź tutaj szybko.
Co?
Jest!
Jak?
Nie wiem jak to się...
Padli.
A ja nie wiem, widzowie...
Koniec!
Widzowie, nie wiem jak to się stało. Ale fajnie, akurat widzicie?
Na koronę!
Widzowie, widzowie, zauważyliście? Chyba ktoś dał łapkę do góry i udało nam się zdobyć pierwsze miejsce.
Ej no, naprawdę. Ej, którą mamy koronę? Nie wiem. Uuu.
Też nie wiem.
Jeszcze...
Widzowie, jak dobrze, akurat widzicie, pierwsza runda, znaczy pierwsza, trzecia runda, tak?
No.
I widzicie pierwsze miejsce.
I ktoś musiał nam dać ten.
Ktoś nam musiał dać albo słupka, albo łapkę w górę. A więc widzowie,
I, jeszcze, i do tego jeszcze go ktoś pomógł nam ubić w strefę.
a więc widzowie, tak miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam wszystkim za uwagę i do następnego. Siema!